Ale ładny poranek.
No i co gada, no zbudził mnie, no. Mietek, ja się czuję, jakbym na torach leżała.
Właśnie się skończył. Na jakich torach? Co ty pierdzielisz o torach? Kręgosłup masz krzywy z plecakiem, śpisz i się dziwisz.
A co ty w ogóle do mnie, Mietek, gadasz? Mietek, obiecywałeś mi wczasy, a nawet urlop, miało być tyle atrakcji, a tak nudzę się.
Luśka, zrobimy tak. W takim razie zapraszam cię do Lidzbarka Warmińskiego na najstarszy festiwal kabaretowy w Polsce. Ty se lubisz po pracy w czasie wolnym, tak między drugą a trzecią w nocy kabarety pooglądać. Weź miała na żywo.
To idziemy.
No idziemy, tylko że to jest kawałek. Szkoda, że nie można polecieć.
To ja polecę.
No i rzeczywiście na torach spaliśmy. Ja pierdzielę, jeszcze durna nie w tą stronę pobiegła.